No, dzień dobry. Wy mówicie? Wczoraj miałem telefon do Krzyśka, jeden kurwa pajac kurwa zadzwonił, powiedział, że ja menel. Jakieś wysyłają kurwa i mówią, że ja alkoholik. Pierdolone kurwy, jak to się mówi. Szmaty kurwa. I proszę o, ja o. O.
Co to jest?
To wódka jest.
Samogon.
To samogon.
Samogon.
A ja... O. O, fajnie leje się. To te rury się wyczyszczą. O. I pusta. Do złomu. I tak to powinno być. Ja alkoholu nie piję. I tak samo wcześniej nagrywaliśmy, że ja rozpuszczalnik. A te dwa zęby? To kurwa wybili mnie, związali kurwa, komórkę okradli kurwa. A wy mówicie, że ja kurwa zębów nie ma. Ja mam ze szpitala kurwa i 3 żebra były połamane. To było z 5 czy 6 lat temu. I jedną osobę, dwie osoby. To ogółem 3, 4 i dwie dupy były. Ogółem tego ja tylko wiem. Co się zrobiło, to się zrobiło. Czego ty?
Bo bateria siada.
Jak bateria siada, jaki... Dobra, dziękuję.